Wyznacz miary kątów przyległych, jeżeli ich stosunek jest równy jeden do czterech. Kąty przyległe, czyli kąty, które mają jedno ramię wspólne, to jest właśnie to, które teraz rysuję, a pozostałe ramiona, czyli drugie ramię jest, tworzy prost, są tak zwanymi półprostymi uzupełniającymi się, czyli tworzą prostą. Czyli wierzchołek tego, tych kątów przyległych leży na prostej. No i jeżeli mam dwa kąty przyległe, alfa i beta, to suma miar kątów przyległych jest równa sto osiemdziesiąt stopni. No to teraz w takim razie, jeżeli wiem, że stosunek kątów jest jak jeden do czterech, to ten mniejszy kąt oznaczę przez alfa, czyli większy kąt beta jest cztery alfa. No i to podstawiając do równania, mam alfa dodać cztery alfa jest równe sto osiemdziesiąt stopni, pięć alfa jest równe sto osiemdziesiąt stopni, dzielone przez pięć, czyli alfa jest równe <clears throat> jeden, nie, osiemnaście przez pięć to jest trzy, czyli piętnaście, reszta zostaje trzy, dopisuję zero, to jest trzydzieści, przez pięć to jest sześć. Czyli alfa ma trzydzieści sześć stopni. Mam wyznaczyć miary obydwu kątów, czyli kąt beta też muszę policzyć, równy cztery alfa, czyli cztery razy trzydzieści sześć stopni. cztery razy sześć jest cztery, dwa dalej, cztery razy trzy dwanaście i dwa dalej to jest czternaście, czyli sto czterdzieści cztery stopnie. Czyli jeden kąt ma miarę trzydzieści sześć stopni, a drugi kąt ma miarę sto czterdzieści cztery stopnie.